W piątek, piętnastego października, odbyło się uroczyste odsłonięcie tablicy upamiętniającej patronkę Sopockiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Uniwersytet otrzymał imię doktor Małgorzaty Maj. W uroczystości uczestniczyli między innymi rodzina doktor Małgorzaty Maj, Jacek Karnowski, prezydent Sopotu, Wieczysław Augustyniak, wieloletni przewodniczący Rady Miasta, wiceprezydenci miasta Magdalena Czarzyńska-Jachim i Marcin Skwierawski, profesor Michał Woźniak, a także przedstawiciele Sopockiej Rady Seniorów oraz byli i obecni studenci Sopockiego Uniwersytetu. Doktor Małgorzata Maj, która niespodziewanie odeszła w marcu tego roku, była cenioną, pełną empatii lekarką, sopocką radną wielu kadencji, osobą o wielkim sercu. Razem z profesorem Michałem Woźniakiem wiele lat temu zainicjowali utworzenie Sopockiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jako ówcześni radni miejscy wyszli z pomysłem, by w Sopocie powstało miejsce aktywności seniorów, przestrzeń, w której będą mogli żyć pełnią życia, w której nie będą czuli się samotni. Takie miejsce powstało w dwa tysiące trzecim roku przy Centrum Kształcenia Ustawicznego w Sopocie. Uchwałą Rady Miasta Sopocki Uniwersytet Trzeciego Wieku w czerwcu tego roku otrzymał imię doktor Małgorzaty Maj.